Peggy sixteen.
Ej! Czy w tej grze są kurwa trzy mapy? A, tu jesteś. Zauważyłem cię. No co? To już wiem. Tu nie wolno jechać chyba. Od tego tu nikt nie jedzie. A. Rozumiem. Dobra, ej, teraz damage, naprawdę. Damage. Tamten bardziej po prostu miał twarde jaja. Damage za chwilę jednak. Mm. Pewnie jakbym jedną z bioder, to by weszło, nie? A się schował za trzecim filarem, kurwa. Trzeci filar zlikwidowali, stary. Zak zak ukradli nam te pieniądze. Jaki miał pajęczy zmysł, czego. Ciekawe, czy mnie widział, czy po prostu się zjednoczył tam z tym górką, bo tak mi się podobało. Nie wiem, się trochę znudziło. Kampienie. Mam wsparcie z tyłu podobno. Jest on. Gniewnie się spojrzał i odskoczył. Strasznie tu wolno pociski lecą, mam takie wrażenie. Ja tym w ogóle nie gram, bo nie lubię tego czołgu, więc może z tego wynika brak wyczucia w tych pestkach. Dobrze, że spojrzał wieżą, gdzie jedzie, bo nie mógł wcisnąć w prawy i spojrzeć wtedy. Nie, nie, musiał obrócić się i zobaczyć, gdzie jedzie. Niby takim czołgiem to nie ma znaczenia, ale odruchy są dobre ogólnie. Jak go zbloczył mausem, człowieku. Szanował go. I'm spotting you, my friend. Tej, czy ty sekundę temu nie uciekłeś, bo ja tu ci pis... O, no patrz, jedziesz, patrz, jedziesz, bo jebniesz w coś. Musisz uważać, czego. No, to było moje wsparcie, ale bardziej zaparcie. I też tak widzę, nie szanuję tego, że tu byłem, nie? Nie widział, skąd dostał, także myśli, że dalej tam stoję. O, nie wychylił się żadnym włazem. Nic nie widział, a nie jestem na tyle blisko, żeby mnie na proxy spotnął. Jeszcze nie jestem na tyle blisko, bo tutaj się skradam, ale...
Tak niby mogłoby wejść, ale... Chyba właśnie mnie zobaczył? Nie. Mogłoby wejść, ale nie weszło. Jak pancer go tam dojeżdża. Ten trzy swoją drogą. O, teraz mam spota, bo tamten mnie spotnął przez Mausa. Bo Maus jest przezroczysty, kurwa, nie? Także spotnął mnie normalnie przez Mausa, bo to nie tak, że dwieście ton se stoi taka ściana, albo ten blok. Nie, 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 nie. Zupełnie coś innego. Będzie cofał na mnie. O, masz golda. A ja mam A P K. Częstuj się. Można jechać, ale po co, stary, jak on już nie żyje? No, strzelaj jeszcze raz. Ostrzegawczy. Dobra, tu nie jedziemy, bo tam są T D C. Tutaj był ci... Anemix jeszcze był, także... Zobaczymy. Czy wciąż go tutaj nie ma. trzy, pięć. Hmm, trochę głęboko muszę po niego wejść, widzę. Aha, jaki był twardy jak na ósemkę, kurwa. Jeszcze mnie przebi, kurwa, tutaj. Aha. No to ci powiem, że jesteś, kurwa, Gonzales niesamowity. Naprawdę, kurwa, no weź spierdalaj. Zapomniałem o tobie, tak? Spieprzaj. Chyba nie strzelił, bo widział, że się patrzy na niego. No ten mnie, kurwa, Garcia mnie porobił, wam powiem. Bo by fajnie by na mnie wyjechał, ale... Ale wyjechał ktoś inny. Cześć. Dlatego miałeś hita, wiesz? Podobał ci się mój apec? Czy niezbyt? Ten A M X-em, co no, gdzieś się skryło. Aha, on jest tam w tym rowie, kurwa, no tak. Rów mariański. Gdzie żyją rur, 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 rurkowce. Czemu nasi jakąś linię Maginota robią? O co tu chodzi? Bronimy, kurwa? O czymś nie wiem? Czy ja o czymś nie wiem? Uciekaj, bo cię zajebią, wiesz? Musisz uciec. No nie będzie uciekał. Moja krew niby, ale... Mogłeś, kurna, uciec, no. Czekam, aż coś zrobią nasi, ale nasi chyba też nie mają koncepcji, więc w sumie jola. Siema. Raz, dwa, trzy, arta, pa, trzy za H T. Lub za H T. Teraz zniknę i zrobię teraz jeszcze, co jest oczywiście bardzo mądre, bo nikt się tego nie spodziewa. Czyż nie?
Tej, ten się tego spodziewał w chuj w sumie. Gdzie on teraz wychylił się? Jak on tu wyjechał tu, jedzie po mnie na dupę, to tym moim tam zajebie luja na, na pyrę, nie? Także... Ten gdzie on się podział, kurwa? Martwi się o niego. Ej, pojadę sobie po tą artę. Wiem, że to jest głupie i może przegrałem przez tą bitwę. Ej, czy on mnie widzi przez tą witrynę sklepową? Tak, kurwa, on się widzi przez witrynę, kurwa, sklepową. Mm, także porobił mnie jak małą dziewczynkę. Nie do ciebie jadę, tak? Co, po prawej będzie? No był tutaj, no właśnie, kurwa. Może za słabo dotknąłem kadłubem. Przez co mógł mnie trafić w ogóle. Ciekawe, czy ten Eber już tu leci, czy będzie strzelał sobie stamtąd, bo jeszcze potrzebuje trochę damage'a, bo mu spadną spaty. Stat... Co ja powiedziałem? Mm, spadną staty, nie wiem. Myślałem o tym, czy wyjedzie tym lightem, bo mam H jakaś się podnieciłem trochę, ale nie był chętny jednak. Nie był chętny. Dlatego miałbym bicie, ale to ten E B R będzie mnie już widział wtedy. Dobra, spróbujmy. Ten H jak Chariotera też się może przyjąć. Może on dostał pajęczego zmysłu? A nie, nie. No cześć. Nisztorzeń. O, E B R sobie pojechał, dobra, nie chciał się ze mną strzelać. Ten hajek był też trochę dla niego, bo się bałem, że wiecie, zapeka w oponę za zero, a hajekiem za sto raczej by weszło tyle. Dobrze, że waliłem z Golda w tej bitwie, bo te ósemki tak dingają. Co zresztą widzieliśmy. jedenaście jedenaście, to nie wygląda najfajniej, tak szczerze. Bo mają kuźwa dwa lighty. A my mamy co? Przejebane głównie. A ja jestem na otwartym. Trochę to słabo wygląda. Może Tortoise ogarnie to na full H P. Ten pewnie stoi tutaj. O, głupia mapa to gdzie ma stać, kurwa. Hmm. Myślę, którędy pojechać. Bezpiecznie czy szybko, jak myślicie? No nie, nie ma to znaczenia. Siema. Znieruchomiał aż wrażenia pod koniec. Chyba wyłączył tryb. Chciał uciec, ale nie bardzo. No i teraz dwa lighty, nie? No mają trochę przewagi nad nami, jeśli chodzi o mobilność i o inne rzeczy. Więc ja chyba sobie na kapa i po prostu zmuszę ich do przejechania, a w międzyczasie, dopóki są daleko, wyciągnę sobie fajkę z paczki, sobie zajaram.
Potem mogę nie mieć ręki do tego. No kurwa, dzięki, że klikasz, bo nie jechałem tam, nie? Niby dużo damage'a jeździ jeszcze. I rozdzielanie się to wiecie, też nie jest najlepsze, bo nas po kolei wytargają. No ale ten tor to jest ten, to, to tego. Najlepiej jakbyście się przesunęli w kierunku bazy, nie? To by było też okej, myślę. Czy zrobić trapa, bo nie wiem, czy jak pojedzie tak, to to się zdziwi, a jak pojedzie dookoła, to ja się zdziwię. Chyba odbił coś czuję. Tam jest wrak jak Tigera, jak pancera właściwie. Chciałem za niego podjechać, ale szybko mnie zobaczyli, czego. Nie bardzo wiem skąd. Tylko tak będziemy na raty tyłem. Pytanie, czy ja mam wciąż spota. Ten wrak jest bardzo miły tam, wydaje mi się. Wiecie co, aż nawet zagram bezpiecznie. Mm, pojadę naprawdę dookoła. Dookoła, człowieku, man. Może się okaże, że kurwa ten tym magazynkiem mnie wysadzi, albo mnie wyrucha. Dobrze, że chłopaki się zastosowali do nierozdzielania się, chociaż właśnie się tak rozdzielili. Bo się trochę o nich boję, bo... No to czemu na mnie, kurwa, chuju klikasz łysy? Pojebany jest. No kurwa, pojebany jest, autentycznie. Help idiot. Lol. O, help idiot. Ten wrócił na swoją miejscówę. Strzelisz raz jeszcze? Dupa zbita. O, czy się rozdzielili chłopaki? To nie głupie. Kurwa, ma haeki w ogóle. I teraz stoi w tych krzakach. A, gdzieś tutaj stoi. Bo się wyda. To, że chłopaki tam stoją, to wcale nie pomaga, tak szczerze. Że help idiot yy, nie pomogą jednak mu. Czy chłopaki ogarną bazę? Czyli wcale, kurwa, nie jest tam, gdzie klikaliście, tylko na bazie, kurwa. To chyba, kurwa, chujowo klikałeś, stary, wiesz? Aha, i skoro on jest na bazie, ale on se zjechał z tej bazy, także...
To się może przemknąć mi na boczek. O, on mnie w ogóle widzi. To sobie
Dotyk motyla!
poprawiam wrak. Help idiot. Mm, help życie bez nałogu. Help idiot. Ciekawe, co on kurwa zrobił, żeby taki kurwa cwany. Chuj wie, zobaczymy po bitwie, nie? Debil. Sprawdźmy. Dlaczego miał tyle do powiedzenia? Czyżby miał top damage, top fragi i top wszystko? Sprawdźmy to. Przecież kierował, nie? No, kurwa, jestem idiotą. Ale kurwa koło banowa ma, nie? Ciekawe, jak to zrobiłeś, kurwa. Kapując im bazę? Uwaga. O, to Husar coś pisał w ogóle. <laughs> Lol. Co za ziomek. Mm, a który, gdzie jest ten, kurwa, jeszcze? O, to jest ten. Zobaczcie, to jest. On mnie banuje po I P, człowieku, man.